Dzień 9. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Jako dopełnienie i zrównoważenie poprzedniego błogosławieństwa mamy dziś przed oczami błogosławieństwo tych, którzy są miłosierni dla innych, którzy są szczęśliwi dlatego, że oni sami miłosierdzia dostąpią. To błogosławieństwo może być wielką nadzieją dla tych, którzy nie są całkowicie ślepi na własną grzeszność i słabość i którzy boją się, że nie dadzą rady sprostać wymogom Bożej sprawiedliwości. Oto jest dla nas nadzieja. Jezus sam mówi, że jeśli będziesz miłosierny dla innych, wspaniałomyślnie przebaczając im ich winy popełnione względem ciebie, to On sam będzie miłosierny wobec ciebie. Ale i odwrotnie, jeśli nie przebaczysz z serca swoim winowajcom, to Bóg nie zdoła przebaczyć tobie, nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że ty sam zamkniesz się na Jego przebaczenie. Przebaczanie nie jest łatwe, zwłaszcza gdy ktoś nas bardzo zranił, albo gdy wyrządził nam tą samą krzywdę wiele razy. Pewnym ułatwieniem jest to, że nie chodzi tu o zmianę naszych uczuć. Ta zmiana może nastąpić z czasem, ale nie musi. Najważniejsze jest przebaczyć z serca, to znaczy z rozumu i woli. Podjąć decyzję, że temu, kto mnie skrzywdził, nie będę życzył zła, lecz dobro. Że zrezygnuję z naturalnego odruchu zemsty i dochodzenia siłą swych praw, ale że podejmę wysiłek dostrzeżenia w tym drugim człowieku, no właśnie człowieka, a więc dziecko Boga, kogoś, za kogo Jezus umarł na krzyżu i kogo On pragnie mieć też ze sobą w raju. Sam Jezus przebaczył tak wiele razy tobie, choć twoja wina wobec Niego była nieskończenie większa niż ta, którą drugi człowiek zawinił wobec ciebie. Ponadto Bóg obiecuje ci swoją łaskę, moc Ducha Świętego, który uzdalnia nas do odnoszenia się z prawdziwą, nadprzyrodzoną miłością do tych, którzy są nam niemili, a nawet jakoś nas skrzywdzili. W ten sposób, przez nasze odpłacanie dobrem za zło, ten drugi człowiek może zostać dotknięty przez Bożą łaskę i się nawrócić. Jeśli zaś i tę łaskę odrzuci, to już Bóg będzie go kiedyś sądził, a nie ty. Ty masz przebaczać, bronić drugiego człowieka, nawet przed samym sobą lub w towarzystwie, nie naruszać jego dobrego imienia, nie osądzać jego intencji, które tylko sam Bóg zna tak naprawdę dogłębnie.
Świat gardzi taką postawą. Dla świata miłosierdzie, rezygnacja z zemsty to przejaw słabości i największa zbrodnia. Dlatego ten świat jest taki nieludzki. Dla niego nie liczy się życie wieczne drugiego człowieka. Dla niego liczy się swój własny sukces. A im bardziej świat udaje, że taki nie jest, tym mocniej musimy uważać, bo on nigdy nie przedstawi nam się w prawdzie. Stąd świat będzie zakładał maskę fałszywego miłosierdzia, fałszywej litości czy współczucia, ale po to, by zwabić swą ofiarę w pułapkę i wykorzystać ją do przeprowadzenia swoich własnych zamiarów. Nie łudź się. Nikomu z możnych tego świata nie zależy na tobie, na twoich potrzebach, zmaganiach czy życiowych aspiracjach. Dla świata jesteś najwyżej klientem albo możliwością zarobku. Inaczej jest z Jezusem. On jest miłosierny rzeczywiście, jest samym miłosierdziem. Każdy grzesznik, choćby największy, może tego Jego miłosierdzia się uchwycić, jeśli tylko zechce. Dopiero kiedy człowiek odrzuca miłosierdzie, musi wkroczyć do akcji twarda sprawiedliwość. Niestety, niektórzy są tak pogrążeni we własnej pysze i egoizmie, że nie chcą się od nich oderwać. Są tak wyniośli, że oferowane im miłosierdzie traktują niemalże jako obrazę własnej godności. Biedni głupcy. Za takich trzeba się modlić chyba najwięcej, by zdążyli jednak przed śmiercią zyskać choć odrobinę pokory i ufności. Śpieszmy się więc okazywać miłosierdzie drugim, jeśli chcemy być gotowi na pokorne i ufne przyjęcie go. Już teraz prośmy też o nie w modlitwie, zarówno dla siebie, jak i dla świata. Panie Jezu, Królu Miłosierdzia, najpokorniej jak potrafię i z największą ufnością, na jaką mnie w tej chwili stać, przychodzę do Ciebie i rzucam się do Twych stóp, błagając Cię o zmiłowanie dla mnie i dla całego świata. Proszę Cię o łaskę, bym nigdy nie gardził Twoim miłosierdziem, przez które chcesz mnie uratować, mnie tak wielkiego grzesznika. I błagam Cię też o to, bym sam umiał, jak Ty, przebaczać innym krzywdy mi wyrządzone i okazywać im prawdziwe miłosierdzie, żebyśmy byli kiedyś razem w niebie, na wieki bezpiecznie zamknięci w Twoich ranach i w Twoim najlitościwszym sercu. Amen.